Skrycie, skrycie, z gagatkiem zetknie los, Jeż Robert, raz, dwa, usadzi go, niepotrzebna ci jeżowa. Za słuchawkę chwyci dzwoń, Jeż Robert.
Szalone przygody Jeża Roberta.
Odcinek trzeci, Stara przygoda.
Dzisiaj chcieliśmy obejrzeć i porozmawiać z drugą stroną medalu. Zresztą co ja mówię, za to nie dostaje się medalu, za to się karze. Niektóre kobiety są wręcz za tym, aby ich kastrować. O kim mówię? O
Jeżach.
Proszę Państwa, dzisiaj przed naszymi kamerami i przed niebieskimi oczami Mariusza Szczygła
Jeż Robert.
zapraszam.
Panie Robercie, witam pana serdecznie w naszym programie. Czy ma pan nam jakąś chłodną historyjkę do sprzedania?
Jasne, że mam. Wszystko zaczęło się niecały rok temu. Przechodziłem sobie pięknego słonecznego dnia koło budki telefonicznej, gdy nagle zaczęła dzwonić. Halo, Jeż Robert z tej strony?
Słuchaj no typie, jest sprawa. Kup karabin snajperski i zdejmij admina fajne rzeczy.
Okej. Kurde, nie mam geldów, nie wiem jak ja to kupię, a u Szlomo się nie zapożyczę, bo ostatniej pożyczki nie oddałem. Chuj, improwizujemy.
Ajwaj, ajwaj.
Hala Mosze. Potrzebuję jakiegoś karabinu snajperskiego.
Milion geldów, ajwaj.
Załatwimy to inaczej.
Ty jebany deklu, jestem właścicielem sklepu z bronią, nie załatwisz mnie tak łatwo. A po co ci ta spluwa, goju w ogóle?
Muszę zutylizować admina fajne rzeczy.
Co? Nie mogłeś tego powiedzieć od razu? Łap tu sniper rifle na koszt firmy.
Dobra, trzeba poćwiczyć przed akcją.
Ciąg dalszy nastąpi.